Zmiłuj się nade mną, Boże, w łaskawości swojej. W ogromie swego miłosierdzia wymaż moją nieprawość. Obmyj mnie zupełnie z mojej winy i oczyść mnie z grzechu mojego. Uznaję bowiem moją nieprawość, a grzech mój jest zawsze przede mną. Przeciwko Tobie zgrzeszyłem i uczyniłem, co złe jest przed Tobą. Także się okazujesz sprawiedliwy w swym wyroku i prawy w swoim osądzie. Oto zrodzony jestem w przewinieniu i w grzechu poczęła mnie matka. Oto Ty masz upodobanie w ukrytej prawdzie. Naucz mnie tajników mądrości. Pokrop mnie hizopem, a stanę się czysty. Obmyj mnie, a nad śnieg wybieleję. Spraw, bym usłyszał radość i wesele. Niech się radują kości, któreś skruszył. Odwróć oblicze swe od mych grzechów i wymaż wszystkie moje przewinienia. Stwórz, o Boże, we mnie serce czyste i odnów w mojej piersi ducha niezwyciężonego. Nie odrzucaj mnie od swego oblicza i nie odbieraj mi świętego ducha swego. Przywróć mi radość z Twego zbawienia i wzmocnij mnie duchem ochoczym. Chcę nieprawych nauczać dróg Twoich i nawrócą się do Ciebie grzesznicy. Od krwi uwolnij mnie, Boże mój Zbawco. Niech mój język sławi Twą sprawiedliwość. Otwórz moje wargi, Panie, a usta moje będą głosić Twoją chwałę. Ty się bowiem nie radujesz ofiarą i nie chcesz całopaleń, choćbym je dawał. Moją ofiarą, Boże, duch skruszony.
Nie gardzisz, Boże, sercem pokornym i skruszonym. Panie, okaż Syjonowi łaskę w Twej dobroci. Odbuduj mury Jeruzalem. Wtedy będą Ci się podobać prawe ofiary, dary i całopalenia. Wtedy będą składać cielce na Twoim ołtarzu. Nie karć mnie, Panie, w Twoim gniewie i nie karz mnie w Twej zapalczywości. Utkwiły bowiem we mnie Twoje strzały i ręka Twoja zaciążyła nade mną. Nie ma w mym ciele nic zdrowego na skutek Twego zagniewania, nic nietkniętego w mych kościach na skutek mego grzechu. Bo winy moje przerosły moją głowę, gniotą mnie jak ciężkie brzemię. Cuchną, ropieją me rany na skutek mego szaleństwa. Jestem zgnębiony, nad miarę pochylony, przez cały dzień chodzę smutny. Bo ogień trawi moje lędźwie i w moim ciele nie ma nic zdrowego. Jestem nad miarę wyczerpany i złamany. Skowyczę, bo jęczy moje serce. Przed Tobą, Panie, wszelkie me pragnienie i moje wzdychanie nie jest przed Tobą ukryte. Serce się we mnie trzepoce, moc mnie opuściła. Zawodzi nawet światło moich oczu. Przyjaciele moi i sąsiedzi stronią od mojej choroby i moi bliscy stoją z daleka. Ci, którzy czyhają na moje życie, zastawiają sidła. Ci, którzy źle mi życzą, mówią przewrotnie i przez cały dzień obmyślają podstępy. A ja nie słyszę, jak głuchy. I jestem jak niemy, co ust nie otwiera. I stałem się jak człowiek, co nie słyszy i nie ma w ustach odpowiedzi.
Bo Tobie ufam, o Panie. Ty odpowiesz, Panie, Boże mój. Mówię bowiem, niech się ze mnie nie cieszą, gdy moja noga się chwieje. Niech się nie wynoszą nade mnie. Bo jestem bardzo bliski upadku i ból mój jest zawsze przede mną. Ja przecież wyznaję moją winę i trwożę się moim grzechem. Lecz silni są ci, co bez powodu mi się sprzeciwiają i liczni, którzy oszczerczo mnie nienawidzą. Ci, którzy złem odpłacają za dobro, za to mi grożą, że idę za dobrem. Nie opuszczaj mnie, Panie. Mój Boże, nie bądź daleko ode mnie. Śpiesz mi na pomoc zbawienie moje, o Panie. Usłysz, o Panie, moją modlitwę. Przyjm moje błaganie. W wierności swojej wysłuchaj mnie w swej sprawiedliwości. Nie pozywaj na sąd swojego sługi, bo nikt żyjący nie jest sprawiedliwy przed Tobą. Albowiem nieprzyjaciel mnie prześladuje, moje życie na ziemię powalił, pogrążył mnie w ciemnościach, jak dawno umarłych. A we mnie duch mój omdlewa, serce we mnie zamiera. Pamiętam dni starodawne, rozmyślam o wszystkich Twych dziełach, rozważam dzieło rąk Twoich, wyciągam ręce do Ciebie. Moja dusza pragnie Ciebie jak zeschła ziemia. Prędko wysłuchaj mnie, Panie, ale bowiem duch mój omdlewa. Nie ukrywaj przede mną swego oblicza, bym się nie stał podobny do tych, co schodzą do grobu. Spraw, bym rychło doznał Twojej łaski, bo w Tobie pokładam nadzieję. Oznajmij, jaką drogą mam kroczyć, bo wznoszę do Ciebie moją duszę. Wybaw mnie, Panie, od moich wrogów. Do Ciebie się uciekam.
Naucz mnie czynić Twoją wolę, bo Ty jesteś moim Bogiem. Twój dobry duch niech mnie prowadzi po równej ziemi. Przez wzgląd na Twoje imię, Panie, zachowaj mię przy życiu. W swej sprawiedliwości wyprowadź mnie z utrapień. A w swojej łaskawości zniszcz moich wrogów i wytrać wszystkich, którzy mnie dręczą, ale bowiem jestem Twoim sługą. Szczęść Boże! Kanał YouTube ku Bogu zaprasza każdego do współewangelizacji na YouTube. Zaangażuj się osobiście, skomentuj, zasubskrybuj, wesprzyj.